Czy tego pragniecie? Nurzać się w kłamstwie i grzechu? Żyć w ciągłym strachu?
My nie! Nigdy!
Chcecie więc działać?
Tak! Prowadź nas!
Cieszy mnie wasze oddanie. To zło trzeba wykorzenić. Wtedy dopiero możemy liczyć na odkupienie.
To nie jest sprawiedliwość!
Nie masz prawa tego robić! Za kogo ty się masz?
A wy wszyscy stoicie bez ruchu! Jesteście współwinni tej zbrodni!
Bądźcie przeklęci! Widzicie, jak zło jednego człowieka rozprzestrzenia się i niszczy innych? Chcieli zasiać w was strach i zwątpienie, ale ja was ochronię! Macie przed sobą czwórkę grzeszników! Ladacznica, złodziej, hazardzista, heretyk! Niechaj ich wszystkich ostatecznie osądzi sam Bóg!
Sam Bóg ciebie osądzi. Dobra, i teraz jest tu mała taka opcja, że...
Kusicielka!
No nie!
Nie możecie mnie wspomóc? Jestem biedna, chora i głodna.
Ja chcę się dostać do...
Ma wiele nazw, ale grzech wciąż jest jeden.
Jak przez ciebie misja się rozwali.
Kalała swe ciało dla doczesnych korzyści. Każdy mężczyzna, którego dotknęła, jest na zawsze zbrukany.
Karać ją!
Musi zapłacić!
Dziwka!
Ten człowiek kłamie! Jestem tu nie dlatego, że oddałam się innemu mężczyźnie, lecz dlatego, że tak nie uczyniłam. On chce mnie zamordować, bo nie chce mu się oddać.
Ja go nie chciałem inaczej to.
Nawet teraz odtrąca dłoń, która oferuje jej zbawienie.
Aha, oni aż tu idą. Hech, trochę głupie, ale dobrze.
Wciąż kłamie, oszukuje. Jest tylko jeden sposób, by się z tym uporać.
Aj, nie tak. Aj, nie wyszło mi to, jak zwykle. Jasny gwint.
Straże!
Dobra, leż. Kolejny. Wylatuj. Oj, ja też wyleciałem. No chodźcie wszyscy. O, a ich jest chmara, oj, łucznik.
Kolejny Turek.
Ten człowiek właśnie
A ten talib zamiast uciekać, to jeszcze ze mną walczy. No co za...
Strażnik Al-Mualima! Straże, zabić go!
Niezły, tak, o to mi chodziło jak najbardziej. O, dobrze, dobrze. Jest, yeah.
Twoja praca tutaj dobiegła końca.
Jestem ogólnie sojusznikiem bardziej taki skrytych działań.
Nie! Nie! Dopiero się zaczęła!
Powiedz mi, jaką grałeś w tym wszystkim rolę? Zamierzasz bronić się tak jak inni? Tłumaczyć się ze swych uczynków?
Bractwo chciało miasta. Ja chciałem władzy. Była okazja.
Okazja, by zamordować niewinnych.
Nie takich niewinnych. Głosy buntowników tną głęboko niczym stal. Zakłócają ład. W tej kwestii zgadzam się z bractwem.
Zabijasz ludzi tylko dlatego, że mają inne poglądy od ciebie.
Oczywiście, że nie. Zabijałem, bo mogłem. Bo to była świetna zabawa. Wiesz, jakie to uczucie rozstrzygać o czyimś losie? A widziałeś, jak tłum wiwatował? Jak się mnie bał? Ja byłem jak Bóg. Na moim miejscu zrobiłbyś to samo. Taka władza!
Dawniej być może tak, ale potem dowiedziałem się, co dzieje się z tymi, którzy wywyższają się nad innych.
A cóż to takiego?
Chodź i...
Chyba ci wbiję. Dobra, kondom zużyty. Ja na chwilę przerwę nagrywanie, bo ktoś mnie woła. No to zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem. Rodzice wrócili z pracy. Ale teraz raczej też już będę wracał z pracy do biura, tylko najpierw muszę zwiać ludziom. Drabina. No nie trafię na nią. Niepokojące zwroty akcji. Krzyż Jerozolimski.
Pomocy! On mnie atakuje! Niech ktoś coś zrobi!
A, już mu żółty znacznik, a nawet nie zauważyłem. Hoho.
Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych.
To jest parawan, ale...
Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić.
Jep.
Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie.
No, nawet czasów nie włączyłem. Znaczy stopera.
Nazywają to krucjatą. Krucjatą w imię czego? Ignorancji? Przemocy? Szaleństwa? Musimy stawić im czoła. Musimy walczyć z nimi na wszelkie sposoby.
No, kolejna misja wykonana.
Jerozolimie potrzebny jest nowy władca.
Tak też słyszałem.
Cóż to? Żadnych mądrych rad? Z pewnością musiałem popełnić jakiś straszny błąd, czyż nie?
Sprawiłeś się, jak na Asesyjuna przystało. Nic dodać, nic ująć. Martwi mnie jednak, że spodziewasz się pochwały za samo wykonywanie poleceń.
Zdaje się, że martwi cię wszystko, co robię.
Pomyśl nad tym. Ale zajmij się tym w drodze do Masjafu. Twoja praca tutaj dobiegła końca.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Naprawdę się rozpocznie. To nasze miasto. Zawsze nim było. I naszym obowiązkiem jest bronić go po kres życia.
Dobra. I cały rozdział, czy może blok pamięci jest skończony.
Krzyżowcy.
Znowu wracamy do Abstergo. Porozmawiać z Parchatem i perwersyjnym doktorkiem.
Już skończyliśmy?
Wstawaj.
Jak pan chce, doktorze.
Kończymy seans. Zaraz przyjdę. Na pewno? Tak. Nie. U mnie jak w Denver. Nie mam pojęcia, jak miałby... Oczywiście. Rozumiem. Ma pan poważne problemy, panie Miles.
Co go ugryzło?
Przyjdą po ciebie.
Kto po mnie przyjdzie?
Asasyni.
Hej, ja nie mam z tym nic wspólnego.
Chyba spróbują cię odbić. Wygląda na to, że jesteś ważniejszy niż sądziłeś.
Kurczę, to się wszystko robi coraz bardziej zakręcone.
Musiało się tak stać.
To znaczy?
Walka, którą podczas trzeciej krucjaty rozpoczął twój przodek, ona właściwie nigdy się nie skończyła. A ludzie, którzy cię przetrzymują, to templariusze.
Widik jest templariuszem?
Nie mogłeś wiedzieć. Dobrze się maskują. A co do twojego pytania, Widik dla nich pracuje. Wszyscy pracujemy. Abstergo to ich firma.
Myślałem, że templariusze to pokręceni staruszkowie w śmiesznych czapkach, którzy popijają piwo i planują podbój świata przy użyciu ludzi jaszczurów, czy coś w tym stylu.
Nie, oprócz tego fragmentu o podboju świata. Posłuchaj, to dość skomplikowane. Połowa tego, co się słyszy o templariuszach, pochodzi